Karolina Paras, witam serdecznie w programie Kurs na Kulturę. Dzisiaj w zastępstwie za Bartosza Gumulca, który wypoczywa gdzieś nad jeziorem. Ja opowiem Państwu, co nowego w kulturze piszczy. A ze mną wyjątkowi goście, gości, których przedstawiać nie trzeba, bo to nasza piotrkowska kapela Fakiry. Witam Was wszystkich panowie, bardzo ciepło.
Witamy serdecznie.
W minioną sobotę nasi znani muzycy gościli w Łęcznej na czternastym Festiwalu Kapel Podwórkowych. Czy zdobyli serca publiczności? Marku, jak było?
Czy zdobyliśmy? No chyba tak, bo tutaj przed nami nasze trofeum i cieszymy się tym bardziej, dlatego że po raz drugi w ubiegłym roku zdobyliśmy główną nagrodę i w tym roku również potwierdziliśmy, że, że to, co robimy, że nasza praca została bardzo fajnie oceniona. Podobało się bardzo, dlatego że wróciliśmy o godzinie chyba drugiej nad ranem dopiero. Tak długo nam zeszło. Graliśmy bardzo długo, publiczność nie chciała nas wypuścić ze sceny i to jest chyba najmilsze dla osób, które są na tej scenie. No tak pokrótce.
Jak publika przyjęła wasz repertuar, waszą muzykę?
Bardzo fajnie, dlatego ja powiem tak, różnimy się troszeczkę od innych kapel. Zresztą ja ciągle to powtarzam, z nami mają kapele problem, nie jurorzy już. Jurorzy już wiedzą, że ta kapela jest kapela Fakiry i ona gra w takim, a nie innym stylu, że gra inaczej, że inaczej się zachowuje na scenie. Już jurorzy o tym wiedzą. Nie do końca są przekonane jeszcze kapele podwórkowe, te, które biorą udział w konkursie co do nas. Wykłócają się, że, że my odbiegamy od tych tradycyjnych kapel podwórkowych. Jasne, że odbiegamy, bo nie jesteśmy typową kapelą podwórkową, stricte taką czysto warszawską, czy tam z Chmielnej, czy jakaś z Bałut i tak dalej. Tworzymy swój styl, niepowtarzalny, swój jedyny styl i trzymamy się i nie zamierzamy absolutnie zbaczać gdzieś z toru. Twardo będziemy tkwić w tym, co w tej chwili robimy, dlatego że, że to się bardzo podoba. A to, co dla nas najważniejsze jako wykonawców, twórców tej muzyki, jest to, że zauważamy, obserwując inne kapele, że czerpią wzorce już z Piotrkowskiej Kapeli Podwórkowej Fakiry. I powiedziałbym, że nawet od paru ładnych lat, dlatego że y, słyszeliśmy i zresztą mieliśmy przyjemność rozmawiać z przewodniczącym jury tego czternastego festiwalu w Łęcznej, który potwierdził nasze również obserwacje, że kapele zaczynają zachowywać się już podobnie jak my na scenie, zaczynają podobnie aranżować utwory, co dla nas oczywiście jest bardzo miłe i mało tego, dodam więcej, sami nam o tym mówią, że, że, to są, że to jest chyba ten właśnie prawidłowy kierunek, który myśmy objęli, że to się coraz bardziej ludziom podoba. Ja zawsze powtarzam i powtarzać będę, że nie może być tak, żeby czy to na Piotrko, podczas Piotrkowskiego Festiwalu, czy każdego innego w Polsce Kapele przyjeżdżały i grały jedno i to samo. Nie może tak być. Ten folklor musi być tworzony na nowo. Dzieje się tak dużo, repertuar można tworzyć, tematów do, do, do tworzenia nowych tekstów, do tworzenia nowej muzyki jest bardzo dużo. Także niekoniecznie trzeba ciągle jedno i to samo powtarzać. Jest tematów wiele i, i warto to robić tak, jak my to robimy. Będę się chwalił, a co? I koledzy też. <laughs> Nie, bo naprawdę fajnie to wychodzi.
Piękna statuetka. O muzyce jeszcze porozmawiamy. A tymczasem zobaczmy fragment materiału filmowego z tego właśnie festiwalu w Łęcznej.
Wciąż nie ma cię, noce i dnie, czekam wpatrzonych drzwi. Zapuka ktoś, może to będziesz ty. Wciąż nie ma cię, noce i dnie, czekam wpatrzonych drzwi. Zapuka ktoś, może to będziesz ty. Whisky co noc mój tuliła żal. Chyba już czas odesłać smutki w dal. Szukanie win nie pomoże nam. Samotnych dni na zawsze dosyć mam. Tych straconych dni nikt nie odda mi. Wciąż nie ma cię, nocy i dnie, czekam wpatrzonych drzwi. Zapuka ktoś, może to będziesz ty. Wciąż nie ma cię, nocy i dnie, czekam wpatrzonych drzwi. Zapuka ktoś, może to będziesz ty.
Podczas kiedy kapela podwórkowa Fakiry gościła w Łęcznej, w Piotrkowie muzycznie również wiele się działo. dwudziestego dziewiątego lipca na dziedzińcu Miejskiego Ośrodka Kultury wystąpiła grupa Szolem. Trio klezmerskie na co dzień gra w Kazimierzu, do Piotrkowa przyjechali po raz pierwszy. Ich ballady o miłości, przyjaźni i braterstwie przyciągnęły prawdziwą rzeszę fanów żydowskiej muzyki. Koncertu wysłuchało ponad dwieście osób. Klezmerskie trio zdobyło serca publiczności już po kilku dźwiękach. Znane melodie żydowskie w ciekawej aranżacji spodobały się na tyle, iż mieszkańcy klaskali i nucili razem z zespołem.
Muzyka klezmerska, uwielbiam muzykę klezmerską i, i, i wszystkie utwory żydowskie i, i jak jest festiwal w Krakowie, to nie opuszczam żadnego w telewizji. To mi się bardzo podoba, ujmuje za serce. Jest naprawdę bardzo super.
W ogóle lubię muzykę żydowską, w ogóle piosenki są śliczne i bardzo lubię.
Może jej słuchać każdy, bez względu na wiek, wykształcenie, po prostu porywa.
Zespół Szolem powstał w dwa tysiące pierwszym roku. Muzycy spotkali się na studiach w Krakowie. Założone przez Macieja Inglota trio wykonuje tradycyjne żydowskie ballady o miłości, pokoju i braterstwie. Śpiewają w języku jidysz.
Szalom w języku jidysz oznacza to samo, co szalom w języku hebrajskim, czyli pokój, i o tym właśnie śpiewamy i gramy.
A pierwszy raz w Piotrkowie jesteście?
Pierwszy raz jesteśmy zauroczeni tym miejscem. Mamy nadzieję, że nie po raz ostatni.
E, powiedzcie mi, czy to są też wasze kompozycje, czy tylko jakieś tam znane żydowskie szlagiery, można powiedzieć?
Nie, to są, to są znane i nieznane żydowskie szlagiery w naszych własnych aranżacjach. No wiadomo, że każdy zespół klezmerski musi parę szlagierów mieć w swoim repertuarze, aczkolwiek staramy się odkrywać też pieśni takie, które nie są zbyt znane, a tak samo, a może nawet bardziej piękne.
Więcej wykonuję poprzez pieśni żydowskie i każda z tych pieśni bardzo dużo mówi o miłości, o pokoju, braterstwie i nieważne, co kiedyś było, jak świat wyglądał, że mimo wszystko przy tej muzyce możemy się bawić, wzruszać, tęsknić, marzyć. No kto chce coś zapragnąć, zamarzyć, to naprawdę wiele w tych pieśniach może znaleźć. Śpiewam w języku jidysz, Więc jest tak trochę oryginalnie, jeśli chodzi o nasz zespół, a no i czasami tam w hebrajskim i jest naprawdę warto posłuchać i to jest, każdy na pewno gdzieś tę melodię słyszał i każdy na pewno gdzieś tę melodię zawsze będzie śpiewał i nucił.
To jest muzyka zasłyszana, która zawsze była z nami, zawsze nam towarzyszyła, naszemu społeczeństwu, zawsze się gdzieś tam przenikała i to jest po prostu piękna muzyka. I stwierdziłem, że dlaczego mam jej nie wykonywać, skoro jest tyle różnych projektów, na przykład ludzie grają muzykę góralską. Jest to rodzaj folkloru po prostu, który uważam, że jest tak wspaniały, że należy go grać i cieszyć się nim, bo, bo to jest po prostu zabawa przez muzykę.
To był pierwszy koncert trio w Piotrkowie. Jak zapowiedzieli artyści, z pewnością nie ostatni. Ponadgodzinny występ zakończył długi bis. Zespół pożegnano owacjami na stojąco. Nie tylko muzycznie, ale i artystycznie dzieje się w Ośrodku Edukacji Artystycznej Wyciągamy Dzieci z Bramy, który przeżywa prawdziwe wakacyjne oblężenie. Jak mówią instruktorzy, każdego dnia chętnych do uczestniczenia w warsztatach jest coraz więcej. My z naszą kamerą podejrzeliśmy, jak najmłodsi radzą sobie z nauką choreografii tanecznej oraz jakie rysunki powstają na warsztatach plastycznych. Zobaczcie. Zajęcia w Ośrodku Edukacji Artystycznej rozpoczynają się o dziesiątej rano. Do godziny czternastej najmłodsi mogą korzystać z bogatej oferty warsztatów artystycznych. Sala plastyczna każdego dnia pełna jest dzieci, które tutaj stawiają swoje pierwsze kreski. Talentów nie brakuje. Od początku lipca w tych warsztatach wzięła udział ponad setka dzieci.
Zamiast siedzieć w domu i się nudzić, można tutaj przyjść i rozwijać swoje talenty.
Bardzo dużo można się nauczyć. Są takie zajęcia plastyczne, są bardzo fajne.
A czego się nauczyłaś?
E, Nauczyłam się w ogóle dużo rysować, malować, jakieś różne projekty robić.
Mi się tutaj podoba, dlatego że no po prostu miło się tutaj spędza czas, można wiele rzeczy zrobić, pobawić się. No, żeby była to, ogółem tutaj chodzi, żeby była dobra zabawa, po prostu żeby każdy się dobrze bawił, żeby tutaj każdy się bardzo dobrze czuł.
Jestem pierwszy raz, bardzo mi się podoba i będę tutaj jeszcze przychodził cały czas.
Piętro wyżej trwa nauka choreografii tanecznej. Tutaj najmłodsi mogą nie tylko podszkolić się z tańca, ale i poprawić swoją kondycję fizyczną. Praca nad taneczną prezentacją w re.
Jest bardzo fajnie, uczymy się dużo różnych układów. No jest super, naprawdę.
Masz jakiś, jakiś ulubiony styl taneczny?
Hip-hop, dancehall, ale tylko hip-hop na razie tańczymy.
Świetlice artystyczne, jak i Ośrodek Edukacji Artystycznej przeżywa prawdziwe oblężenie. Przychodzą stali bywalcy warsztatów, jak i całkiem nowe twarze.
Muszę przyznać, że wszystkie, ale chyba tak najbardziej oblegane są warsztaty plastyczne, teatralne i fotograficzne.
Wśród wakacyjnych atrakcji, jakie oferuje Ośrodek Edukacji Artystycznej, są również projekcje filmowe, spektakle teatralne oraz wycieczki. Dokonania oraz umiejętności zdobyte podczas wakacyjnych warsztatów będzie można podziwiać podczas festynu kończącego wakacje.
A my wracamy do rozmowy z kapelą Fakiry. Publiczność, jak i jurorzy festiwalu w Łęcznej usłyszeli nowe utwory. Jakie?
Bardzo ładne. <laughs> Wszystkie, wszystkie utworki nowe i, i, i znowu mam niesamowitą okazję, aby serdecznie podziękować naszemu serdecznemu przyjacielowi Stanisławowi Kabzińskiemu, który jest twórcą większości naszych piosenek, tych tekstów i, i, i również tych nowych, które w tym roku śpiewaliśmy. Także Stasinku, wielkie dzięki, koledzy oczywiście też.
Kłaniamy się wszyscy.
Stasiu. Piosenki naprawdę bardzo fajne. Nie śpiewamy tekstów, broń Boże, politycznych, nie bawimy się w politykę. Ja kiedyś zadawałem naszym widzom, słuchaczom podczas jednego z koncertów pytanie, co to jest Agrafa, bo przedstawiamy się kapela podwórkowa działająca przy Stowarzyszeniu Folkloru Miejskiego Agrafa. Ludzie kombinowali różne teksty. Jest to apolityczna, zaznaczam, grupa rozrywkowo-artystyczna Fakiry. Także nie śpiewamy o polityce, śpiewamy o życiu, a przede wszystkim śpiewamy dużo tekstów o, o kobietach i dla kobiet. Zresztą Stasinek bardzo lubi kobiety, z czego wiemy, i dlatego Stasiu takie piękne teksty pisze.
Czy to właśnie te piosenki o kobietach najbardziej podobają się publiczności?
Tak, jest piękne tango Na ciebie czekam. Bardzo ładne tango i, i muszę powiedzieć, że w ubiegłym roku juror był zachwycony tangiem bez śladu w naszym wykonaniu i zauroczony w tym roku również zauroczony tangiem Na ciebie czekam. Właśnie tekst Stanisława Kabzińskiego, muzyczka nasza, przepiękne tango. Zresztą jak wszystkie utwory będziecie Państwo mieli już niedługo okazję.
Pozwoliłem spokój, a nie ma brzydkich kobiet, też tango.
O, tak jak Karolek powiedział, nie ma brzydkich kobiet, też tango, ale mówimy o nowym repertuarze i nie, no pewnie, że nie ma. Zresztą program, program poprze- poprzedniego roku to właśnie tak jak Karolek powiedział, nie ma brzydkich kobiet, a w tym roku program nazywał się A jutro będzie lepiej.
Jutro z pewnością będzie lepiej, a czy te nowe piosenki różnią się stylistycznie, muzycznie od tych, do których piotrkowska publika jest już przyzwyczajona?
Nie, ja mówiłem wcześniej, raczej nie zmieniamy tak bardzo swojego charakteru. Jest, jest, jest to zachowana kontynuacja tego, co było praktycznie na ostatniej płycie, na tej póki co jednej, jedynej na razie, ale no, bierzemy się ostro do pracy i nie, nie chcemy uciekać od tego, co robiliśmy już wcześniej, dlatego że jest to sprawdzone, bardzo się podoba publiczności, w związku z czym zostajemy w takim samym klimacie.
I znów Karolek. Aranżację mamy ciekawą.
O, no Karolek dopowiada, ale za chwilę o tym wszystkim powiemy. No jest niecierpliwy, chce jak najwięcej powiedzieć i bardzo dobrze, i tak ma być. Ale na temat aranżacji muzyki za chwilę powiemy coś więcej.
To powiedzmy na temat tych nowych aranżacji, jakie one są?
A to dobrze, to, to kolega od aranżacji.
Może ja spróbuję. Jeśli chodzi o aranżację, no staramy się wspólnymi siłami tak robić tą muzyczkę, żeby była ciekawa i przyjemna w słuchaniu, w odbiorze dla wszystkich słuchaczy, którzy jej słuchają, żeby ich po prostu nie zanudzić. Staramy się wpleść troszeczkę stylu takiego, bym powiedział, lekko o zacięciu dixielandowym, ponieważ ja Gramy już, może niektórzy wiedzą, na klarnecie i to tej, tego typu muzykę grałem dość dużo, Dixielandową. No i niestety nie mogę się wyzbyć tego i po prostu samo to, że po prostu gram tą muzyczkę, to przenoszę to na, na barki teraz na nowej jak gdyby kapeli, w której tam już gram z pięć lat w sumie, może mogę tak powiedzieć. No i ten styl nam się zaczyna podobać, nie wiem jak tam odbiorcom, ale myślę, że nikt nie wychodzi z koncertu, także myślę, że styl muzyczki takiej o zacięciu leciutko Dixielandowym jest mile przyjmowany przez y, całą tutaj społeczność piotrkowską.
A kiedy piotrkowska publika usłyszy te nowe aranżacje i nowe utwory? Jakie macie plany koncertowe?
No, Mareczku, jeśli chodzi o plany, no
Do końca roku, do października na pewno nas nie będzie w Piotrkowie.
mamy dość dużo tych koncertów, wyjazdów, no i głównym problemem naszym jest i takim jak gdyby priorytetem, żeby nagrać tą płytę, na którą jest, kurczę, mało czasu, nie? Mało, zawsze mało czasu, bo zawsze coś jest do, do pracy innego, no ale będziemy starali się za wszelką cenę w tym roku tą płytę y, jakoś nagrać.
<laughs> Innego do zrobienia.
Czyli czekamy do końca roku na nową płytę.
Tak jest.
Tak jest. No miejmy nadzieję, że szczęśliwie w tym roku. W ubiegłym roku się nie udało, ale w tym roku myślę, że tak. Że będzie. Na pewno.
Dziękujemy bardzo za rozmowę i oczywiście z niecierpliwością czekamy na Waszą nową płytę. Życzymy powodzenia.
Dziękujemy bardzo.
To wszystko w dzisiejszym programie. Ja dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na spotkanie z Bartkiem za dwa tygodnie.